Siemano, mordeczki, dzisiaj będzie odcineczek z Talking Tom Gold Run. Widzicie, odblokowałam nowego skina do Angeli. Kozak jest, jak dla mnie jest mega fajny. Pochwalcie się w komentarzach, jakie macie już skinki. Bo ja mam jednego raptem. Tego, to bardzo mi się podoba. Dla mnie jest kozak. No bo jest kozak. Super. Dobra. Niech skułem się, ta mapka jest trudna. Jak dla mnie. Dobra, za friko to weźmiemy sobie. Będziemy od początku sobie troszeczkę. Okej. To pobijemy rekord. Jest mi rekord obecny. Golda na tej mapce. Bardzo dobrze idzie nam. Jest! Ty przeszedłem po raz pierwszy tą mapkę. Tą śnieżną. <laughs> Spieszyłem znowu jest. Niech to nienawidzę jej. Jest najgorsza, jak dla mnie. Perfekt. I nam idzie. Jeszcze tak zostawcie subika z dzwoneczkiem, lajka, bo lecimy po 5 subskrypcji. Będzie bardzo z góry dzięki. Będę wam bardzo wdzięczny. No, mega skin jest, ja przyznam szczerze, jest mega skinek. Fajny, fajnie, mamy safe. Sorry, że tak czasem nie mówię, bo się skupiam na grze po prostu. Czajcie baznia. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze nam idzie. Perfekt. Oj! O, jaki mamy tutaj 800. Po raz pierwszy dwa razy to przeszedłem. Bardzo się cieszę z tego powodu. Patrzcie, to taki skinek fajny jest. O. Czekajcie, kliknijmy w to. Ćwiczę sobie tą mapkę bardzo granie. I nie mogę, widzicie, jak ja tu sobie teraz na niego poluję.
No i jego, on jest mega kozak. Moja kuzynka go ma, Elena, pozdrawiam. I Weronikę też. <laughs> Miejmy nadzieję, że jeśli zostawicie subskrypcję i lajka, to myślę, że na pewno dropnę go niedługo. Jeśli po tym filmie będą 2 lajki, to będzie kolejny odcinek z jakimś fajnym skinem. Masakra. Niechcący źle tak kliknąłem, bo to mi się ma strasznie śliski ten telefon, szybka w telefonie. Więc na to nie da się już prawie poradzić. Dobra, mamy tutaj 150, myślałem, że 200. O, jakie tu są, kurde, jakie to było bliskie. No jo. Jeśli potem, no naprawdę zostawcie sobie z dzwoneczkiem lajka, bo 5 subskrypcji, no to jest moje z marzeń. Chcę, wiecie to bardzo. No tyle rzeczy, patrzcie, no to już mam dwie rzeczy. To będzie chyba las. Ten. O nie. O to jest mega proste jak dla mnie przejście czegoś takiego. Tak. O, minimalnie. Uff. Czasami to są takie rzeczy, bo mi się tak ślizga palec. Takie pocone w ogóle ręce. Od emocji. Tak powiem. Dobra, 13 gwiazdek nie jest aż tak źle. To by nam na razie i gdzie już przeszłem tą raz mapkę, więc fajnie. Zrobimy sobie jeszcze ze 2-3 podejścia i to będzie koniec odcineczka. O, co to było? Za darmo to brać. Tutaj dobrze było. Masakra. Ja to zrobiłem w ogóle. Ile mamy tych? 47. Reklamę sobie obejrzymy, bo Blok. Ile to może trwać? Czemu gram dają takie długie reklamy? No naprawdę, no. Masakra. Jutro będzie kolejny odcinek, taki długi bardzo, z Talking Tom Gold Run. No fajnie. No co? I kręcimy. Ciekawe, co to będzie. A, proszę.
Żeby to było 180. 15, 3 diamenty. Masakra. Ale da się przynajmniej coś rozbudować. Jednego diamenta na dobra, to już mam 52. Dobra, to będzie tyle. Siema.